To jest podcast Wspólne Słowa.
Wspólne Słowa, czyli odwaga, pasja.
Relacja, rozmowa.
Zapraszają i Ula Sołtys-Para.
Ania Dankowska.
Witamy.
Witamy.
Zapraszamy do kolejnego odcinka naszego podcastu Wspólne Słowa. I dzisiaj chciałybyśmy rozpocząć od krótkiego fragmentu ze wstępu książki Shefali Tsabary Radykalne przebudzenie do autentycznego życia. Posłuchajcie. Przychodzi taki czas w życiu kobiety, gdy śmiało i bezwstydnie ogłasza ona swoją ostateczną niepodległość. Gdy wreszcie czuje, że jest gotowa, aby domagać się swojego miejsca na świecie. Gdy na nowo określa współczucie jako jednoznaczną miłość własną.
Przypomina mi się ilustracja Marty Frey. Kluczyki mam, telefon mam, wstydu nie mam, mogę wyjść.
Tak jest.
I tym wychodzeniem naprzeciw różnym tematom, które nie do końca są łatwe do opowiedzenia, bywa różnie. Od jakiegoś czasu opowiadamy o dziewczynach, o kobietach i ich drodze do takiego samostanowienia i do radości ze sprawczości, ale przecież wiemy, że to dotyczy też chłopców, mężczyzn, że dopóki nie idziemy ramię w ramię, jest nam znacznie trudniej osiągnąć jakąś trwałą zmianę. I dziś przychodzimy do Was z dwoma książkami, które się też jakoś splatają. Splatają się poprzez też autorki Emilie Pine, o której wspominałyśmy już, ale także Natalia de Barbaro, o której tu też wspominamy. I w tych książkach przeplatają się losy dwóch kobiet, zupełnie różnych, z innych krajów, z innymi doświadczeniami, ale często wspominającymi o mężczyznach, którzy stają za ich sukcesami, za tym, jak odważają się też w świecie zabierać głos. Jeśli mowa o Emilie Pine, to właśnie jej książka O tym się nie mówi powstała między innymi dzięki jej partnerowi, bo jej notatki do samej siebie miały zostać w szufladzie. Kiedy przeczytał je partner, stwierdził, że one są świetne i to dodało jej odwagi do tego, żeby przesłać je do wydawnictwa i tak też powstała cała książka. Na początku te notatki do samej siebie <laughs> powstały trochę na przekór obietnicy złożonej ojcu, a właściwie zaproszeniu do tego, żeby Sama autorka nigdy nie pisała, bo jej ojciec nakazał jej właśnie obiecać, że gdy dorośnie, nie zostanie pisarką. Czemu ona się nie podporządkowała i dziś mówi śmiało, że pisanie to jest uczucie stawania się panią swojego życia. A przecież książka Natalii de Barbaro Przędza właśnie jest o wewnętrznej wolności i o zamieszkiwaniu swojego życia, o byciu wierną temu, co mamy w środku. I Natalia de Barbaro też często opowiada o swoim synu, o swoim mężu i o innych mężczyznach, którzy są obecni w jej życiu. I myślę, że to jest taki moment, żeby też móc się podzielić tym, że są to wątki uniwersalne, czyli możemy myśleć o tym, że jeżeli opowiadamy historię kobiet, potrzebujemy mężczyzn, żeby stanęli za tymi kobietami i wzmacniali ten głos swoim głosem.
Dla mnie, powiem Ci, ci mężczyźni są takimi bohaterami drugiego planu Przędzy Natalii de Barbaro, że jednak bardziej zwróciłam uwagę na ten przekaz kierowany kobietom i na te wątki, w których Natalia de Barbaro sama pisze o sobie, o swoich odczuciach, czy swoich zmianach, czy też swoich próbach gdzieś zmagania się z rzeczywistością. Więc uważam, że bardzo ważne jest to, co mówisz, ale powiem Ci, że tak moja uwaga była <laughs> przy czym innym. I mnie w Przędzy Natalii de Barbaro przede wszystkim dwa wątki tak zatrzymały na dłużej. Dwa słowa, które autorka tak utworzyła. W ogóle to bardzo cenię u Natalii de Barbaro tą jej umiejętność tworzenia nowych słów, czy nadawania, albo inaczej, wydobywania znaczeń. I jednym takim słowem jest Rashmagedon. Jaki piękny, nie? A drugim lekkoduszenie, które właściwie można by sobie przeciwstawiać. Ten Rashmagedon to pewnie kto jeszcze nie czytał książki, to już czuje, o co chodzi. Nie? A Natalia de Barbaro zauważa, że wiele z nas, wiele kobiet bierze udział w takim Rashmagedonie, czy chce, czy nie chce, niejednokrotnie bezrefleksyjnie. No i o tym pisze, ale też pisze o potrzebie lekkoduszenia, takiego odkrycia w sobie lekkości i zgody na to. Miałam przyjemność być na warsztacie u Natalii de Barbaro i powiem Wam, że to było ciekawe, że kiedy <laughs> Natalia zaprosiła do lekkoduszenia, to z wszystkich kobiet wyszła ta lekka natura dziecka. Nie? To żeśmy tam zaczęły bawić się w chowanego, albo śpiewać w deszczu, albo szukać czegoś, przypominać sobie jakieś zabawy z dzieciństwa. I to ja mówię o tym jako takiej inspiracji, żeby poszukać czegoś w dniu codziennym, I oczywiście wiem, że to jest cholernie trudne. To wiem i z autopsji, i z pracy z pacjentkami, że to jest trudne, ale jak coś jest trudne, to nie znaczy, żeby w ogóle odpuścić, nie? To...
Tak, tak, to pięknie splata te wątki, o których tutaj też opowiadamy, prawda? To jest nam bardzo bliskie. Zresztą sama Natalia de Barbaro wielokrotnie cytuje, tutaj w książce raz, ale też w różnych wypowiedziach Esther Perel, której właśnie zaproszenie do zabawy, do tej lekkości, do cieszenia się. Nawet zdaje się, że taki fragment przytoczyła Natalia de Barbaro w samej książce, dotyczący tego, że w dorosłym życiu możemy mieć miejsce na zabawę, tylko potrzebujemy też to zauważać, czy są możliwości, że nie musimy pozostawać tylko w tym, co ty tutaj też nazwałaś za nią Rashmagedonem, ale że to lekko duszenie, to zaproszenie do zabawy jest też taką energią równoważącą to wszystko, co robimy na co dzień w pośpiechu, w biegu, w celowaniu, w działaniu, tak? To wydaje się takie też ważne na wielu płaszczyznach. Myślę tak o takiej kreatywności, która za tym się kryje.
Przy Rashmagedonie przypomina mi się piosenka Anny Marii Jopek. Ta niech ktoś zatrzyma wreszcie świat, ja wysiadam. I mamy wszyscy doświadczenie, jak ktoś zatrzymał świat, nie? W pandemii, w lockdownie. Tylko wydaje mi się, że tu chodzi o to, żebyśmy to my wyłączyły ten świat na naszych zasadach, a nie, że ktoś nam coś nakazuje, nie?
Tak, że to jest ta wolność, o której pisze Natalia i ten wybór, który za tym stoi.
Tak, no właśnie. Tak.
I możemy świadomie stawać się playful, tak jak ona tutaj to przetłumaczyła, czyli figlarni. Tak?
Jakie fajne słowo.
<laughs> Tak, niech tego będzie więcej w naszym życiu. Chodźmy po lekko duszyć.
Tak, bo tu jest przecież podtytuł ważny. W poszukiwaniu wewnętrznej wolności. I jest to w ogóle niezwykle bliski mi temat, to poczucie czy świadomość wyboru, że mamy wybór częściej niż nam się wydaje, tak naprawdę. A chciałabym taki fragmencik właśnie z Przędzy przeczytać, jak pisze o tym sama Natalia de Barbaro. Szukam wolności wyboru, bo chcę żyć swoje własne życie. Punktem wyjścia jest świadomość. Widzę, czemu podlegam. Jeśli nie widzę, nie ruszę w inną drogę i nie znajdę swojego domu. Głodna miłości, uczona układności wobec zastanego świata, spięta gorsetem oczekiwań, wkroczę w dorosłość, w świat, który mówi mi: celuj, to może dostaniesz celujący. Zobaczyłam to kiedyś na swoim kolażu, który robiłam sobie po nic. Skleiłam ze sobą dwa fragmenty tytułów z jakiegoś magazynu. 5 gwiazdek to za mało na szóstkę. W tym świecie wyścig zaczyna się dźwiękiem budzika i nie ma mety. Jeśli chcę dać wyraz sobie samej, potrzebuję widzieć jasno i decydować.
Tak. I to jasnowidzenie jest mi bardzo bliskie. Jakiś czas temu przeczytałam wywiad z aktorką, teraz sobie próbuję przypomnieć, Agatą Buzek. I ona mówiła o tym, że ją interesują te jasne rejony, że miała takie poczucie w jakimś momencie, że tak długo eksplorowała te ciemne strony, że chyba daje sobie przyzwolenie na to, żeby wreszcie rejony jasne były przez nią też eksplorowane. Jakoś też tak natrafiam ostatnio na wywiady z Magdaleną Cielecką, która też o tym mówi, jak ważne są przekazy z jej środka, czyli dosłownie z brzucha, słuchanie tego intuicyjnego głosu, cieszenie się też. Myślę, że to jest też bardzo ważny przekaz płynący i z książki Natalii de Barbaro i Emilie Pine, że to jest ten czas, to jest twój czas.
I takie szukanie jasności wcale nie jest tak naprawdę łatwe. Nie pamiętam, w której książce Bréne Brown, ale o tym już kiedyś wspominałyśmy, to też mówiłyśmy, że radość jest trudna do przeżywania. Nie? Jak jesteśmy tak zanurzone w częste przeżywanie wstydu, to tak trudno wyjść do radości i obudzić ją w sobie. I to mi się też kojarzy z tym, o czym wspominasz. Te jasne strony.
Tak, w samej książce Natalia de Barbaro też mówi o takim wewnętrznym barometrze a propos tego, że ta wewnętrzna dziewczynka staje się barometrem. Warto by było sprawdzić, gdzie ona teraz jest, nawet w tym momencie.
Jak wygląda, jak się czuje, czego potrzebuje.
Tak, że wyobraźnia jest tutaj fantastycznym też, myślę sobie, takim medium <laughs> do tego, żeby tak sprawdzać.
Tak. Nie wiem jak ty, Aniu, no kiedy ja przeczytałam te słowa, to od razu zamknęłam oczy i wyobraziłam sobie, jaka w tym momencie była ta moja wewnętrzna dziewczynka. Więc jeżeli ktoś nie czytał książki i nas słucha, to też zachęcamy.
Tak, nie sposób nie zrobić tego ćwiczenia. Tak, ta moja aborygenka, bo ja zazwyczaj tak sobie <laughs> wizualizuję tą część. Miała się w tamtym momencie dobrze, ale przecież nie zawsze tak jest. I jakoś niespełna tydzień temu natrafiłam na taki dokument o Julie Child. Jak miałyśmy tą swoją taką serię o tych ogrzewających filmach, które mogą grzać nawet teraz, bo spotykamy się wiosną, ale wciąż zimną, taką, która nie odpuszcza zimna. I ten film dokumentalny o Julie Child był też takim zapisem radosnych doznań i przeżyć kobiety, która pochodziła z takiej wyższej klasy średniej w Stanach Zjednoczonych i bardzo późno odkryła, czym czuje się najlepiej, bo dopiero w około tam 50 roku życia, a natomiast było to też efektem właśnie takiej otwartości na poszukiwanie.
I oczywiście zachęcam wszystkich do obejrzenia Julie i Julie, ale też może nawet bardziej do obejrzenia tego filmu dokumentalnego, bo to było bardzo inspirujące zobaczyć kobietę, która blisko ma 1,90 m i staje pomiędzy wieloma mężczyznami, kucharzami we Francji, jako jedyna kobieta ucząc się, jak gotować wówczas, i wraca do Stanów Zjednoczonych i tam zaczyna karierę z wielkim rozmachem, bo chyba ostatnie programy z jej udziałem to był chyba 91 rok jej życia, <laughs> nie? Bo to też tak długo pracowała do późnej starości, także to jest jakaś inspiracja, że my możemy wewnętrzną wolność traktować jako tą wewnętrzną nawigację.
Ale też jest to dla mnie taka odwaga do podążania za tym swoim głosem, że czuję, że to jest moja pasja i za tym idę. Nie? Wymagało to od niej przecież odwagi i zmiany w życiu.
Tak, tak. Ale też mnie naprawdę ubawiły te jej pierwsze wystąpienia, <laughs> ponieważ one nie były łatwe. To zdaje się, że były lata 60. Mikrofon był ciężki, powodował zwarcia, gdzieś tam prąd ją niejednokrotnie popieścił w związku z tym. I no, myślę sobie, że trzeba było nie lada wytrwałości. Więc nawet jeżeli dziś nie czujemy się wolne w jakimś obszarze swojego życia i nie doświadczamy takiej pełni, jak my tutaj mówimy, tak, że nie czujemy się wcale jakąś całością, tylko właśnie czujemy, że jesteśmy jakoś poszatkowane i zbieramy się w kupę, jak to mówią, to jest, myślę, Przędza taką książką, która pozwala sobie pewne pytania zadać, usiąść na tej ławeczce z tymi pytaniami razem z Natalią de Barbaro i sprawdzać, w jakim obszarze swojego życia chciałabym poczuć więcej wolności, więcej swobody, gdzie chciałabym, żeby było mi lżej, jak mogłabym polekko duszyć. Ona mówi też o czymś ważnym w kontekście lekkoduszenia właśnie.
Do lekkoduszenia tu chciałam przeczytać króciutko, bo już wspominałam, że to słowo bardzo mi się podoba, a Natalia de Barbaro pisze, że chodzi mi o to, żeby doświadczyć stanu, kiedy moja dusza jest lekka. Chodzi mi o to, żeby lekko duszyć. Lekko duszyć, czyli lekko oddychać. Zupełnie odwrotnie niż ledwo dyszeć.
Ale cudne. No i właśnie o tym sobie myślę, że w tym wyścigu, tak, tym co ty też za nią nazywasz Armagedonem, lekko duszenie jest praktyką. Jest praktyką i możemy się uczyć też od innych kobiet. No, ta książka wiem, że powstała właśnie dlatego, że mnóstwo listów, maili, warsztatów Natalii odsłaniało też taki ból i cierpienie kobiet związanych z tym brakiem tej wolności. I powstało rzeczywiście dla nas wszystkich, żebyśmy mogły tkać razem. Zresztą jest taki fragment, ja go sobie zaznaczyłam, dotyczący właśnie tego, że dobrze jest tkać nie w pojedynkę, mieć kogoś obok, kiedy się przeplata wątek na sznurkach osnowy, raz górą, raz dołem, kiedy się szuka sensu, czasem po omacku, czasem wystawiając się na prześmiewcze głosy, czasem z własnym prześmiewczym głosem w tle. Dobrze jest mieć swój krąg, kiedy się sobie uparcie powtarza, że wszystko ma sens, wbrew tylu rzeczom, których sensu nie widać. Dobrze się uprzeć, że nie jesteśmy same, że łączą nas niewidzialne nici we wszystkich kolorach świata.
Tak, ta energia kobiet i wspólnota jest ważnym akcentem. Taka idea siostrzeństwa i szukania dobrych kobiet wokół siebie, które mogą nam towarzyszyć i z którymi, no tak, możemy i rozmawiać, i tkać, bo nie wspomniałyśmy o tym, że też ta książka jest osnuta wokół takiej metafory tkaczek i łuczniczek. I łuczniczka to jest symbol takiego działania prosto do celu zadaniowego. Natomiast tkaczka to jest symbol takiej obecności w tu i teraz, na spokojnie, takim czuciem uważnym na siebie. I Natalia de Barbaro mówi, że no warto umieć i jedno, i drugie. Czasem przydaje się bycie łuczniczką. Mówi o tym ty, Aniu, też w poprzednim odcinku bodajże wspominałaś, o tym, że może być i tak, i tak. Nie? Niekoniecznie świat albo, albo. Tylko mogę umieć być taka, jak potrzeba zadaniowa i mogę umieć być tkaczką. Spokojnie, tak? Wybierać bycie, zatrzymanie. Z tym wyborem, prawda? Ale jeszcze sobie tak pomyślałam, bo to taki ważny dla mnie fragment, kiedy mówi Natalia de Barbaro o tym, aby być dla siebie dobrym i żeby dawać sobie to, czego na przykład rodzice nie umieli dawać. Pisze tak. Reguła byłaby taka: o cokolwiek jesteś zły na swoich rodziców, nie powtarzaj tego wobec siebie. Zamiast tego możesz dawać sobie to, czego oni ci dać nie umieli.
Jak myślę sobie o pacjentkach, czy pacjentach, bo tutaj już płeć to w ogóle nie ma znaczenia, to rozumiem to tak jako te wszystkie głosy takiej wewnętrznej krytyki, która się nam włącza, tak? A nie jesteś wystarczająco dobry czy dobra, a tego znów nie zrobiłeś czy nie zrobiłaś. I głosy z przeszłości rodziców, nauczycieli, innych znaczących osób. I to jest taka namowa do tego, aby sobie powiedzieć coś innego, że możesz się zatrzymać, możesz być wartościowy, jesteś okej, jaki jesteś, jaka jesteś. I nie musisz mieć samych szóstek, żeby poczuć się cokolwiek wart.
Tak, tak, zdecydowanie. Nie? Że to jest dobry czas na dokonanie takich zmian, jakich chciałybyśmy doświadczać. Natalia też mówi o zmianie jako o czymś, co możemy zacząć od strony zachowania. Nie? Że tak jakbyśmy lekko dusząc wchodziły w tą inną energię i też zapraszały innych do tego, że właściwie można powiedzieć o tym, że ja nie muszę tego od razu poczuć, ja mogę po prostu się zachować tak, jakbym już to potrafiła.
Tak, dokładnie. Zachowuj się tak, jakby już to było opanowaną umiejętnością, ale nie wycofuj się i nie decyduj, że się czegoś nie podejmiesz, bo nie umiesz, tylko zrób, jakbyś umiała i sprawdzisz, co z tego wyniknie.
Tak, w jednym z odcinków to ty cytowałaś Bronnie Ware, zdaje się, w odniesieniu do tego, czego żałujemy przed śmiercią. No i dobrze przeżytego życia, tak, przeżytego przez siebie, no nie będziemy żałowały.
O tak.
Nie? Że też myślę o tym jakby w kontekście kobiet, które znam, albo które gdzieś chciałabym poznać, albo o których słyszałam. Najbardziej dla mnie taką naprawdę znaczącą historią była opowieść Ursuli Le Guin, między innymi autorki Czarnoksiężnika z Archipelagu, ale też znanej z innych powieści fantasy, która w takim filmie dokumentalnym właśnie opowiadała, że miała przez kilka lat problem, żeby napisać opowieść z kobietą w roli głównej. Tak bardzo weszła w ten męski świat, no bo przecież wtedy świat pisarzy byli głównie mężczyźni, że nie potrafiła przywołać tego sposobu myślenia, odczuwania. Tak bardzo przywykła do tego. Mnie to też zaskoczyło bardzo, bo Czarnoksiężnik jest genialną książką, ale tam kobiety to są właściwie na marginesie i karykaturalnie przedstawione, tak? A tymczasem ona mówiła o tym bardzo otwarcie, że ona tego nie potrafiła, czyli musiała się stać kimś innym, musiała się tak naprawdę stać tym mężczyzną.
żeby pisać tak jak oni, a później odkrywała, że właściwie to my mamy ten wybór, nie? Że to nie zawsze jest proste, ale przyjrzenie się temu, w jakiej energii jestem, tak? Może mówiąc o tym, czy ja jestem właśnie tą łuczniczką, czy ja jestem teraz tym, tak, kto tka. No, fajnie jest mieć tą refleksję, nie? Bo to rodzi wybór i to było poruszające, dlatego że Ursula Le Guin już wtedy miała 80 kilka lat, jak o tym opowiadała, ale no, to nieważne, kiedy my to odkrywamy, że możemy zasiedlać swoje ciała, jakby czuć się sprawcze to i teraz. Też wychodzić z tych trudnych rzeczy. Ważne, że mamy tą możliwość, żeby od tego pierwszego kroku zacząć. Emilie Pine też mówiła o tym, że ona pracuje w zawodzie głównie wykonywanym przez mężczyzn i wcale to nie było jakoś łatwe, ale ona <laughs> mówiła o tym, że ona sama się przyłapywała na tego rodzaju myśleniu, takim myśleniu, które sama określa jako seksistowskie, tak? Więc to nie jest tylko tak, że tutaj możemy wskazać na mężczyzn albo wskazać na jakąś grupę kobiet, tak? My jesteśmy wszyscy zanurzeni w tym i jakby dla mnie tkanie, energia tkania to jest zatrzymanie się przy tym, co jest teraz, sprawdzenie, czy to mi służy, co jest dla mnie teraz dobre, co jest dla nas dobre. I to jest punkt wyjścia. I to jest ta ławeczka, Natalii, jeżeli dobrze to zrozumiałam, nie?
Tak, dokładnie.
Że to siadamy na tej ławeczce i z tymi pytaniami no, gdzieś tam sobie zatrzymujemy się i odpowiadamy na nie.
Tak. I jeszcze sobie myślę w nawiązaniu do tego, co mówiłaś o Julie Child, że nie jest za późno. I <laughs> to jest też ostatnie zdanie w książce Natalii de Barbaro. Jest już za późno, nie jest za późno, co jest cytatem z wiersza Edwarda Stachury. I tak dawno temu, w czasach moich nastoletnich, ja bardzo rozczytywałam się w poezji i twórczości w ogóle Edwarda Stachury. No więc świetnie znam tą całą piosenkę, z której jest ten fragment. I jednak dopiero teraz mnie tak oświeciło, że właściwie ten wiersz teraz mogę sobie rozumieć jako taki wiersz o potrzebie bliskości samej siebie z samą sobą. Bo taka warstwa i pierwszy odbiór tego utworu to oczywiście tęsknota za bliską osobą, jeżeli chodzi o związek czy relacje. Ale posłuchajcie, gdyby przeczytać tą strofę tak, myśląc o sobie, to jak ona zabrzmi? Jeszcze zdążymy naszą miłością siebie zachwycić, siebie zachwycić i wszystko w krąg. Wojna to będzie straszna, bo czas nas będzie chciał zniszczyć, lecz nam się uda zachwycić go. Jest już za późno, nie jest za późno. Jest już za późno, nie jest za późno.
<laughs> Tak, jest już za późno i nie jest za późno. Bardzo mi się to podoba. <laughs>
<laughs> Być może na coś jest za późno, ale być może jednak nie. Trzeba usiąść i sprawdzić. Tak ja myślę przynajmniej.
Tak, to sprawdzam, jest wspaniałym pomysłem.
No to zostawiamy Was z tą ławeczką albo innym krzesełkiem, na którym siedzicie, czy może fotelem, a może już kiedy nas słuchacie, to może jest ciepła pora i siedzicie na kocyku na łące. I aby sprawdzić, gdzie jestem, czego potrzebuję, jak mogę sobie okazać jakąś czułość i dobroć.
Dziękujemy.
Dziękujemy wszystkim i do usłyszenia.
Do usłyszenia.